Minuta pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go. siedem prawy do trzy lewy szeroko. trzydzieści, pięć plus prawy podbija. Drugi szczyt prosto, długi siedem lewy. Drugi szczyt prosto, długi siedem lewy. pięćdziesiąt siedem prawy. Do bardzo długi lewy, pięć lewy. trzydzieści cztery prawy, cztery prawy i pięćdziesiąt siedem lewy i hamuj dwa prawy, zacisk nawrót do trzy lewy. Dwa prawy, zacisk nawrót do trzy lewy. trzydzieści, trzydzieści hopa i trzydzieści pięć lewy krótki przyciąć. Do prawy, do siedem lewy, do siedem prawy, trzydzieści siedem prawy przyciąć. pięćdziesiąt sześć prawy ciąć do siedem lewy. Ciąć do siedem lewy i trzydzieści sześć prawy nie wypuść do siedem lewy długi. siedem lewy długi i trzydzieści siedem prawy i trzydzieści cztery lewy ciasno. trzydzieści siedem prawy ciasno. Do siedem minus lewy długi. pięćdziesiąt sześć prawy przyciąć do pięć lewy. sześć prawy przyciąć do pięć lewy. trzydzieści trzy lewy mostek do trzy prawy. trzy lewy mostek do trzy prawy. Szczyt prosto. siedem prawy długi. I pięćdziesiąt siedem lewy. I pięćdziesiąt sześć prawy zacisk do cztery lewy podbija, nie wypuść. sześć prawy zacisk do cztery lewy podbija, nie wypuść. pięćdziesiąt sześć prawy ciąć do siedem lewy ciąć. siedem lewy ciąć do siedem prawy podwójny do sześć lewy. siedem prawy podwójny do sześć lewy. Do długi siedem prawy zacisk do sześć. Długi siedem prawy na końcu zacisk do sześć. Tutaj zacisk. siedem lewy długi. I trzydzieści sześć lewy mostek podbija. sześć lewy mostek podbija i pięćdziesiąt. Za szczytem hamuj trzy lewy w dół. Hamuj trzy lewy w dół. Dobrze. pięćdziesiąt. Za szczytem pięć lewy. Hamuj mostek. Trzy prawy bardzo ciasno.
trzydzieści siedem prawy do sześć lewy. sześć lewy, pięćdziesiąt sześć lewy do siedem prawy, schamuj sześć lewy, siedem prawy, schamuj do sześć lewy i sto. Szczyt podwójny za szczytem trzydzieści i za szczytem sześć prawy podbija. Mocno. trzydzieści, bardzo długi, siedem prawy. Na drzewie hamuj sześć lewy. Na drzewach hamuj sześć lewy. Do cztery prawy plus otwarty podbija. Do sześć minus lewy ciasno. sześć minus lewy ciasno. Do cztery lewy przyciąć. Do trzy prawy. trzydzieści za szczytem sześć minus lewy. sto pięćdziesiąt siedem lewy. Do sześć plus prawy, do siedem lewy. Lewy do sześć plus prawy, trzydzieści siedem lewy. Szczyt prosto pięćdziesiąt siedem prawy. Szczyt prosto pięćdziesiąt siedem prawy. trzydzieści sześć prawy, pięćdziesiąt trzy lewy nie ciąć. trzy lewy nie ciąć. sto pięćdziesiąt prostój. I cztery prawy z drogi. cztery prawy z drogi. I sto. Na końcu siedem prawy na końcu.
sto, no.
Później sto prostój. siedem lewy do siedem prawy. Do siedem lewy do siedem prawy. siedem lewy, siedem prawy i sto pięćdziesiąt. cztery prawy do pięć lewy. cztery prawy do pięć lewy. pięć lewy, trzydzieści, długi, siedem lewy, ciąć koniec do siedem prawy. siedem, siedem prawy teraz, siedem prawy i siedemdziesiąt prostój, sześć prawy na końcu do pięć minus lewy.
Długi siedem lewy.
Prawy, pięć minus lewy. trzydzieści siedem prawy. siedemdziesiąt za szczytem sześć minus prawy przyciąć. sześć minus prawy przyciąć i trzydzieści cztery lewy. trzydzieści cztery lewy. cztery lewy. I trzydzieści siedem lewy.
sto siedem prawy, nie ciąć. Nie ciąć korzeń. sto dwadzieścia, prostuj siedem prawy. Powoli, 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 powoli. Lewy będzie. Okej, jedź, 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 jedź. Teraz będzie siedem prawy do sześć lewy, nie ciąć. Za szczytem siedem prawy. siedem prawy, sześć minus lewy, przytnij. Do siedem lewy, trzydzieści siedem, trzy minus prawy, mostek. pięćdziesiąt siedem prawy. pięćdziesiąt siedem prawy i trzydzieści siedem prawy, zostań do siedem lewy. siedem prawy, zostań do siedem lewy i dwieście. Za szczytem siedem lewy. Tutaj za szczytem siedem lewy. I sto siedem prawy do bardzo długi siedem lewy, zacisk do sześć prawy na końcu. Teraz sześć prawy na końcu szczyt. I pięćdziesiąt siedem prawy do siedem lewy. siedem prawy do siedem lewy. czterysta siedem lewy do siedem prawy. siedem lewy do siedem prawy. Lewy do siedem prawy. Powoli, powoli. sto pięćdziesiąt siedem prawy do siedem minus lewy i hamuj. trzy minus lewy z drogi. siedem minus lewy, siedem minus lewy, hamuj. trzy minus lewy z drogi. Do siedem prawy. Do siedem prawy, do sześć lewy. trzydzieści siedem lewy. I siedemdziesiąt prawy do sześć lewy. Prawy do sześć lewy. I pięćdziesiąt hamuj siedem prawy do cztery lewy. Hamuj siedem prawy do cztery lewy. Do siedem prawy. I sto. Na końcu sześć prawy. Do długi siedem lewy. sześć prawy. Do długi siedem lewy. sto dwadzieścia. Na szczycie siedem prawy. Szczyt siedem prawy i sto pięćdziesiąt. siedem minus lewy. siedem minus lewy i pięćdziesiąt siedem prawy śmiało. I dwieście. Za szczytem trzydzieści siedem prawy zacisk. Do długi siedem lewy. trzydzieści siedem prawy zacisk. Powoli. Powoli, powoli, nie przepałuj.
Spoko, spoko, spoko.
Do długi siedem lewy.
pięćdziesiąt za szczytem trzydzieści siedem prawy schamuj do cztery lewy. Za szczytem trzydzieści siedem prawy schamuj do cztery lewy. cztery lewy. siedemdziesiąt siedem prawy przez szczyt. Do siedem lewy. siedem prawy przez szczyt do siedem lewy. Do sześć prawy przyciąć. sześć prawy przyciąć. pięćdziesiąt siedem prawy nie ciąć. siedem prawy nie ciąć. I trzydzieści sześć lewy. I trzydzieści długi siedem prawy. Długi siedem prawy do pięć lewy. pięć lewy. sto pięćdziesiąt. Hamuj przed domem podbija do cztery prawy. Przed domem podbija do cztery prawy i sto. siedem lewy. I pięćdziesiąt siedem prawy ciąć do siedem lewy długi. siedem prawy ciąć do siedem lewy długi. Lewy długi do sześć prawy. Do sześć lewy przez szczyt podwójny, do sześć plus prawy. Dawaj. Plus prawy, pięć prawy do pięć lewy, tnij, koniec. pięć lewy, tnij. Tnij, koniec teraz. pięćdziesiąt, szczyt prosto i sto prostuj. Bardzo długi siedem lewy i sto. Meta lotna sześć prawy ciąć z uwagą. sześć prawy ciąć z uwagą. Dobra, okej.
Trzy.